Którą do Zagwiździa sprowadzono w 1859, bo brakowało wody i ona miała napędzać urządzenia. <clears throat> Ale w związku z tym, że w 60. państwo pruskie hutę sprzedało, ta maszyna nigdy nie wystartowała. Ona tu została na zawsze.
Andrzej, wiesz, co musiałbyś załatwić jeszcze? Tam nie da pani.
A my jako dzieci tam.
Ludziki najpierw.
Ej, Ewuś, chodź, bo tu pokażę wszystko.
Najpierw, słuchajcie, to jest oryginalny piec sajdarski z XVIII wieku, czyli w tym budynku produkowano drut. Później pod spodem tu idzie rura żeliwna, tamto koło wodne napędzało miech, pompował tu powietrze, grzano tu kawałki metalu, proszę Państwa, i ten młot kuł kule armatnie. Wkładał tu kawałek rozgrzanego metalu, walnął, ukuł kulę, oczywiście ciutkę krzywą, tą szlifierką toczył i miał kulę. Taką ciekawą wam powiem rzecz. Jakby tu, bo tu był jeden młot, tu był drugi. Jakby nie było pod tym amortyzacji, to te ściany prawdopodobnie po 3 miesiącach się by rozjechały. Amortyzacja to takie coś. Kopał wielką dziurę, na spód rzucał na krzyż żerdzie. Żerdzie zasypywał łajnem końskim. Przez łajno końskie nie przełażą robale. Dopiero wkładał kloc drzewa, drewna i ten kowadło. Nie? I to ten młot kuł siłą około 180 kg, pracował w ten sposób, że tym urządzeniem otwierał z tamtej strony śluzę, woda spadała na koło, zęby te zaczepiały młot i on sobie chodził. Jak było mało wody, wyciągał te kliny tu i to wszystko dawał w przód. Młot lekko się podnosił, ale chodził, a jak było znowu dużo, cofał to i młot walił jak ten. Tu, proszę Państwa, zrobiliśmy miniaturę i na tej miniaturze ja pokazuję, jak pracował ten młot w oryginale, czyli woda na koło, koło się kręci i tak dalej, i tak dalej. I to ja będę sprawdzał, jak to się ładnie.
Chciałeś? Tam dużo.
No to jest oryginał.
Tak, ale jak...
To są wyroby, co to robili z tego młota, rąbano.
Powiedział, że wjechał. On też chciał gadać.
Bo robił tak, dopiero się widzi, na czym to polega.
A to co, wanny miałeś
Teraz proszę,
I takie, a pan powiedział,
koła?
proszę tu.
że dwa młoty były tutaj, tak?
To właśnie był oryginał.
Tak.
To tam replika czaskała.
Tego tu wychodził, mówił.
Aha, i równocześnie one uderzały, to słuchajcie, jaki to huk musiał być, to daje huk, nie?
Tak.
A jak taki młot, łupa to podwójnie.
No.
Nie było żadnych tutaj słuchawek.
Słuchajcie, hutnik, co ma oryginalne zdjęcia. Hutnik w tamtych czasach przy hucie, przy piecu, gdzie tą surówkę lano, pracował, że tak powiem, w podkoszulce i sandałach albo w kapciach. To jest niesamowite, jak z przodu przy wielkim piecu stały kiedyś takie dwie beczki. Ja pytam się ich, bo jeszcze tamta huta w latach 90. chodziło, to stanęło w 1957. I mówią mi tak, przyjdź, jak będziemy lali surówkę, pokażemy ci, na co są te woda. Ale był przypadek, gdzie jeden starszy rzeczy.
Nie?
To jest...
No mówię, no to jest tak.
No, jak będzie klin dalej tak grzechał, nas tak grzechał.
To jest blajdra, tam to jest faja, a po polsku to się nazywa wialnia.
Pyk, wyjdzie słonko o zachodzie, o wschodzie i o zachodzie. Pyk, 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 pyk.
Wialnia do zboża, nie?
I nas nie będzie.
Proszę panią, proszę stanąć tu.
Dobra, już stajemy.
To jest wialnia do zboża.
Obydwie panie, a pani tu. Dobra. I słuchajcie, tu sypał zboże, korbą kręcił, tam jest taka deska, robił się wiaterek, tu leciały plewy, tam leciało zboże.
No, wialnia.
Jak jest gorąco i przyjdą tu turyści, to ja ich chłodzę.
No to teraz mamy wiatraczek.
Nie bać się, tylko się nie bać.
Wiatr młotek jak na motorze.
Jak na motorze.
No. Tak.
W 1768 przy hucie niejaki Klein Rede z Pokoja zakłada fabryczkę, kupuje w hucie blachę i z blachy wycina gwoździe. To są gwoździe z XVIII wieku wycinane z blachy. Blachy były grube, stalowe, czyli gwoździe ciął. I teraz Państwu pokażę, ta sztanca działa tak samo jak ta wielka w pierwszym. Tu jest mimośród, to jest takie jajko i tak to sobie działa. Ładnie. To, że jest cicho, to nie kuje, to jest cicho, nie? Ale jakby kuło, to by trochę hałasu zrobiło. W ostatniej wersji robiło to dziurki w łopatach i szpadlach. I natrafiono na kiepską rudę żelaza na 10 odlanych luf, 8-7 rozrywało przy próbie. Postanowiono troszkę zmodyfikować formę, dalej lać lufy, ale już nie jako lufy armatnie, tylko jako słupki do płotów. I wszystkie budynki urzędowe były ogrodzone słupami dalej. Ten most jeszcze ma oryginalne słupki z luf armatnich. Jak będziecie wyjeżdżać, to możecie spojrzeć, a też jest kościół, jak jest na końcu, kaplica jest po ległych z pierwszej i drugiej wojny.
Oj. Dobrze, zwrócimy uwagę.
I wszyscy idą tam, patrzą, tam przed kaplicą jest taki posąg z kamienia matki, która opłakuje z nią dzieci, albo tam męża, czy ojca, czy. I nikt, proszę Państwa, nie zauważy jednej rzeczy. Mówią tak, co artysta miał na myśli. Jak się przejdzie z tyłu, ta matka Bo ona klęczy i płacze i ta matka ma buty żołnierza. Takie buciory wojskowe, takie jak Niemcy mieli, nie takie. To jest pokazane, że ona tu cierpi, płacze, nie, w butach tego syna czy ojca, nie tak, tylko bardzo, bardzo.